Ej, ziomalki, czy was też tak wkurza taka siekiera, że macie coś do połupania, a ona na przykład spada tutaj, stąd y, tu wbijacie taki metal, a ona i tak czasem spadnie, trzeba to później we wodę wkładać, to nie jest przyjemne. Ja coś wymyślę zaraz. Ale najpierw zrobimy sobie troszeczkę cieplej. dwadzieścia sześć, dopiero się rozgrzewa. A on ma zasilanie od dołu, tak inaczej. Właśnie tu jest zasilanie, tak inaczej ma. No to tak idzie, tu od dołu grzejnika przychodzi zasilanie, zobaczcie. Nie od góry. Tak jest ciekawie, to inaczej zrobione. Tak sobie wymyśliłem i on ładnie grzeje, za chwilę jak się nagrzeje, to wam pokażę. Swoją drogą tego klina wbił tam pewnie mój dziadek. Tak, bo to jest siekiera po dziadku. I on nie miał żadnych narzędzi, tylko ręczne. Ciekawe, pewnie cały dzień to robił. Ja sobie go przeostrzyłem dosłownie kilka sekund. Ale poszła technika do przodu. No i jedziemy. Raz, dwa. Chłodziwo się pojawia. Ustawiamy odpowiednie obroty. Nie znam lepszego sposobu na zatoczenie tego czegoś niż taka Elna właśnie. Stary, dobry sprzęt. trzydzieści lat ona ma. I pięknie chodzi. Troszkę nie chcę wejść, zaraz jej pomogę. Będzie ciepła, to będzie lepiej, nie? Teraz powtórka już bez płynu. A to jest takie wzmocnienie, bo tu kiedyś ten trzonek pękł. Ale on jeszcze pochodzi, bo on ma już pięćdziesiąt lat i chodzi. No i siedzi jak wróbel w garści, teraz tylko final pierdolnięcie i trzeba po prostu to zakontrować, żeby się nie wysuwał ten bolczyk. I co? Całkiem sympatycznie wyszło. Co nie? Coraz cieplej. Chcę tylko w garażu tak do szesnastu dojechać, to brakuje jeszcze dwa, bo za ciepło to też się źle robi. Dobra, nie ma co przesadzać, w końcu to tylko garaż. I pelet drogi. Hej, może mi ktoś pomóc z lutownicą? Bo ja zawsze miałem taką kolbową lutownicę i ona troszeczkę inaczej działa niż ta. A tutaj dostałem ją, bo ona słabo komuś grzała. Ja bym ją chciał naprawić, bo nie wiem, czy jest zepsuta, czy ona tak słabo grzeje. To jest setka. sto watów. Raczej powinna dobrze grzać. Czyli problem jest w tym grocie, bo on na, nawet za bardzo swojej własnej cyny, co tutaj ma, nie może rozpuścić. Grzeje, grzeje dziesięć piętnaście sekund, no to coś chyba jest nie tak. Czy on tu ma jakoś mocno ciasno wejść? Bo on tak nie wchodzi całkiem ciasno, tylko tak prawie ciasno jest. No i to jeszcze przecież zaciska, nie? To tak działa. To jak myślicie, problem będzie w samej tu lutownicy, że ona coś nie działa? I dlatego ją dostałem w sumie? <laughs> Czy tutaj będzie gdzieś problem, że to może jest za długie, zły kształt, może za chude? Weźcie coś mi pomóżcie. Kolego, żeby znaleźć go, wystarczy wpisać odpowiednią nazwę. Się to nazywa pirometr. Ten akurat kosztował czterdzieści złotych, ale na Allegro znajdziesz też droższe, fajniejsze. Yy, pirometr wpisz, na pewno znajdziesz.